Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Po dłuższej przerwie niestety powiem wam, nie miałem w ogóle materiału przez dwa kolejne tygodnie, kiedy miałem czas, akurat padało, więc nie mogłem się wybrać na moje fotograficzne polowanie. Dziś się wybrałem. Nie wiem, czy coś się uda. Jak widzieliście, udało się krzyżówki, także no takie standardowe kaczki. Zobaczymy. Jestem w tej chwili na ścieżce Kleniewo w miejscowości Pomorze, czyli jestem na Pomorzu, ale nie na Pomorzu nad morzem, tylko na Pomorzu w województwie lubelskim, w powiecie opolskim. Fajna jest ścieżka taka Kleniewo. Kiedyś, powiem wam, w zimie, chyba było w zimie, był tu karmnik powieszony, było mnóstwo sikorek. Teraz tego karmnika nie widzę. Liczyłem chociaż, że sikorkę jakoś mi się uda sfilmować, ale zobaczymy, może się coś jeszcze uda, mam nadzieję. To były, bo tu jest obok, po prawej stronie, pokażę wam, mam obie ręce zajęte. Po mojej lewej stronie jest taki staw rybny i tutaj były różne rodzaje właśnie takich kaczkowatych, no ale widziałem tylko krzyżówki niestety, więc idę dalej. No i oczywiście zimorodka też tu widziałem, także zobaczymy, co się uda. Jeśli się coś uda, okaże się w praniu tak zwanym. Powiem wam, siedziałem i siedziałem i nic nie mogłem wysiedzieć. Słyszałem raniuszki, ale bały się bardzo podejść, co zwykle raniuszki są takie ptaki, takimi ptakami, które nie boją się zbytnio tak bardzo człowieka. Tutaj jednak obawiały się, słyszałem ich z daleka, niestety nie podeszły. Później próbowałem jeszcze mysikrólika. Myślałem, może mysikróliki są tutaj, no niestety żaden również nie podszedł. Sikory bogatki słyszałem z daleka, no ale też nie podeszły. Ale zobaczcie, co mi się udało jeszcze sfilmować na szczęście.
Pełzacz leśny lub ogrodowy. Ja ich nie rozpoznaję, więc jeżeli ktoś rozpoznaje, to napiszcie w komentarzu, bo pewności stuprocentowej nie mam, nawet nie mam 90% pewności, bo po prostu nie pamiętam i nawet nie wiem, czym się różni pełzacz ogrodowy od leśnego. Ale fajne ptaszysko. A ja idę sobie dalej, może gdzieś dalej siądę. Czekajcie, coś słyszę. Chyba bogatkę. Wy nie słyszycie teraz, bo przestała. Jak mówiłem, to grała, śpiewała bardziej. Bogatka. Bogatek jest tu trochę, ale też nie wiem dlaczego boję się podejść do człowieka. Może za blisko byłem tej gałązki, na której chciałem ich sfilmować. Idę, zobaczymy, co będzie dalej. Powiem wam, siedziałem, siedziałem, trochę stałem, trochę siedziałem. Nic nie wysiedziałem, nic nie wystałem, ale wracając udało mi się sfilmować taki szybki kadr, bo nawet nie próbowałem go fotografować, bo w tej chwili dla mojego aparatu już jest, można powiedzieć, praktycznie noc. Może nie noc, ale mocna szarówka. Udało mi się takie trzęsącego się kowalika, bo z ręki filmowałem, musiałem podnieść statyw, bo w żaden sposób ze statywu nie mogłem go sfilmować, bo był bardzo wysoko. Zobaczcie zresztą. No i jeszcze dzięcioła się udało, prawdopodobnie dzięcioł mały, bo był bardzo malutki. Po tym poznałem, że mały. Także no, też trzęsący się niestety. No i tyle właściwie. Wracam już powolutku. Mam nadzieję. Oj, właściwie mam nadzieję. Raczej już nic się nie uda, ale może akurat coś się uda. Czasami wieczorami jakieś sarny się uda sfilmować lub sfotografować. Zobaczymy. Witam wszystkich ponownie. Przenieśliśmy się, a właściwie teleportowaliśmy się w trochę inne miejsce, do lasku. <clears throat> Już dzisiaj nie. Zaraz ostatnio gdzie to było? Chyba jezioro Bartków Ług. Także tym razem jesteśmy w lesie. O, już dawno tu nie byłem. Mam kawałeczek niedaleko do tego miejsca. Także mam nadzieję, tutaj są takie, wiecie co, tu mam takie miejsce na mysikróliki. Ciekawe, czy ono jest aktualne, czy nie. Czy mysikróliki przyjdą, czy nie. Powiem wam, słyszałem już dzięcioła. Nawet dzięcioła czarnego słyszałem. I coś tu jeszcze słyszę, ale nie rozpoznaję głosu. Nie wiem, co to może być za ptaszysko.
O, słyszę go znowu. Dobrze było aplikację włączyć, może <clears throat> bym go zwabił na dobry początek, ale zobaczę, może to nie mysikrólik, może to rudzik, nie wiem. Zaraz włączę aplikację, to zobaczę, co to jest. W każdym bądź razie idę w tamtym kierunku. Może się coś uda. Tutaj też dzięcioła średniego mi się udało pierwszy raz w życiu sfotografować. Znaczy nie w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, ale właśnie po drodze. Także może się coś uda. Mam nadzieję taką bynajmniej. Tamten głos ptaka, o którym wam mówiłem, że słyszałem go, okazało się, że aplikacja powiedziała, że to jest grubodziób, więc stanąłem chwilkę, próbowałem go jakoś zwabić. Czekałem, czekałem, ale wydaje mi się, za często nie widziałem ogólnie grubodzioba, ze 2-3 razy w życiu, może 4, ale wydaje mi się, że to są mocno płochliwe ptaki, więc no niestety nie przyszedł. Później usłyszałem czubatki, próbowałem czubatki zwabić, no niestety też się nie udało. Widziałem je na może z 10 metrów ode mnie, ale to na tle nieba, to praktycznie by były czarne zdjęcia, trzeba było rozjaśniać, później by niebo się rozjaśnił, ciężko było to obrobić. No ale później za to, idąc dalej, zobaczyłem mysikróliki, może z 10 metrów ode mnie, no przy ziemi bardziej, może nie na ziemi też chodziły właściwie. Także udało mi się je sfilmować na szczęście i sfotografować. Były wśród nich również czubatki, o dziwo, może akurat te, które próbowałem tam sfotografować wcześniej, mi się nie udało, ale mam nadzieję, że jakieś zdjęcie wyszło. Jeśli wyszło, to zobaczcie, teraz jest to zdjęcie.
No i cóż, idę dalej w moją drogę. Mam nadzieję, że coś jeszcze mi się uda, ale i tak jestem bardzo zadowolony. Powiem wam, o tej porze roku to z mojej perspektywy bynajmniej ciężej sfotografować jakieś ptaszyska. Szczególnie późnym popołudniem, przed nocą. Chociaż przed nocą też one żerują, no ale nie są takie chętne do pokazywania się, bynajmniej tak mi się wydaje. Siadłem sobie w swoim stałym miejscu. No i jak widzieliście, było małe zgrupowanie mysikrólików. Nie wiem, czy wyszło jakieś zdjęcie, bo próbowałem, może z jedno tam wyszło. Jeśli wyszło, to już je oglądaliście. Wiecie co, no i sikora mi jeszcze wyszła, zobaczcie. Bogatka, nie jest to jakiś tam specjalny ptak, no ale zawsze coś. Posiedziałem, posiedziałem, oczywiście patrzyłem w przód, a z tyłu za mną kupę odgłosów mysikrólików. Obejrzałem się oczywiście, byłem obserwowany przez co najmniej kilka par oczu, <laughs> także ogólnie było wesoło. No i cóż, będę chyba kończył powoli. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz oczywiście. I do następnego, cześć!